Siemka widzowie, to ja Thanos, dzisiaj my w Poppy Playtime Chapter 1, będzie 2, 5, czwórki jeszcze nie mam, ale będę niedługo miał i to oczywiście tworzymy sobie nową grę. Skipujemy intro. No i tak, no, dalej. O, dzień dobry. Cześć Huggy Wuggy. Właśnie podnosimy sobie kasetę. Podamy nią. Ja to już znam na pamięć, bo to wiele razy przeszedłem, a już tego nigdy nie nagrałem.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Właśnie. To jest zielony, różowy, żółty, czerwony.
If you're seeing this, then you're trespassing.
Ale można znaleźć ten kodzik.
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
To jest idziecie sobie do gift shopu, otwieracie te drzwi.
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
Zobaczcie, po kolei tych kolorów, który ma podgląd. Zielony, różowy, żółty, czerwony. Wpisuje się, no i działa, nie?
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
Muszę ten leci.
And that's one of the more tame aspects of our security system.
Ale no co to by się stało? Tak, nie pamiętam jak się nazywa. Mój komputer padł wywaliłem.
No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around.
No kiedyś to się dało skipnąć, a teraz się nie da, no co to za gówno jest.
I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Kurde, nie myślę. A ja wiem, czemu to tak dziwnie wygląda 3D, bo zobaczcie. Te telewizory, widzicie? No tutaj jakby płynnie w dół, dlatego to tak wygląda, nie? Otwieram to poradniku. Postaram się tego nie zrobić. Ja to wszystko znam na pamięć, ja to non stop muszę robić, Jezus Maria, co to jest za gówno? Otwieraj to gówno. O. Wiadomo, że w tej grze jest się duchem. Jest się, bo kiedy na hakowaniach sobie wylezicie ze swojego ciała, to widać, że jesteście tylko rękami. A kiedy nie macie rąk, to jesteście po prostu nikim. No. No loading in progress. Na komputerach to szybciej działa. Tak właśnie, siema. To włączyć. Czekaj. Daj mi klikać teraz. Sobie do towera. To jak chcę zobaczyć, gdzie to wyleci.
Aha, czyli to wlatuje tam, gdzie ja stoję i znika ze mnie, super. Następne potwierdzenie, że jestem duchem i możemy zobaczyć, jak Huggy Wuggy sobie znika. I sobie otworzyć te drzwi. To jest tylko Huggy Wuggy. To jest tak naprawdę tylko model, który jest zgliszowany w ścianie, a później on po prostu zniknął. Paragik. Huggy Wuggy. Huggy, ej, ej, Huggy, Huggy Wuggy. No kurde, czemu tego pierdolca nie mogę dotknąć? Hello? O, tu jest zielone. Kaseta VHS. No halo, kuźwa. Nie puśćcie mnie, ja tutaj rządzę w tej fabryce, a nie jakieś pierdolone kartony. Skacz. No myślałem, że będzie jakaś scenka. Dużo youtuberów na tym levelu zmarnowało godzinę, bo nie wiedzieli, jak tu wejść i próbowali pudłami. A zobaczcie. Znaczy to przesunąć po prostu, Jezu, ale debile. Jezu.
Rich, where are they keeping the Huggy boxes?
I don't know. I couldn't tell you. Remember when maintenance left it a sweep of this place?
Oczywiście muszę być tam. Bo
No. Exactly.
im tą grę pogorszyli, czy co?
Nobody in this stupid company knows what they're doing. Oh, I swear I haven't seen a single box in its place since I started flooding the storehouse with orphanage got.
Dobra, pokażę wam następny dowód, że w tej grze jest się duchem.
Right. I get it. It's a nice program.
Lata 80.
On brand.
jest. Ten chwytak jest z epoki kamienia.
Ugly half manufacturing's on our necks about it, because we can't find stupid Huggy boxes.
Widzieliście, to się ze mnie przenikało.
Rich. <sighs> You're right. You're right. It's for the orphans.
Teraz jest nasz rok.
I just wish there were less boxes. Anything less would be more habitable. Is that even good?
I Jest taka mega, dosłownie mega dobra podróbka na Robloxie, która się nazywa Poppy New Time. Poppy New Time. Więc wpiszcie sobie, jeśli chcecie w to zagrać. Ale takie robloxowe, czyli oczywiście mega gorsze. Na przykład te mechanizmy ciebie wtedy nie pchają w dół ani do góry. Tam w Poppy New Time kiedyś dosłownie, nie wiem, czy nadal tak jest, ale wiem, że na pewno nie ma tej scenki, kiedy lecą zabawki na was. Właśnie ta scenka. To tam nie ma tej scenki. Dlatego o wiele krócej się jedzie. A jest dużo takich innych podróbek na Robloxie. I patrzcie, tutaj zawsze jest dużo graczy i tutaj zawsze, no, tutaj zawsze jest już otwarte i wychodzi Huggy Wuggy zawsze. Ja pójdę do mojego secret room. Oglądaliście mój filmik bez mikrofonu, kiedy w to grałem, to wiecie, że mam secret room swój. Nikt o nim nie wie oprócz was. Zobaczcie, można sobie tutaj wejść przez ścianę, widzowie, i macie secret room przed Huggy Wuggy. Ej,
Cześć, ja jestem Pingwinowski.
Zobaczcie, widzowie. Wojanowi, nie wiadomo jak, ale udało Wojanowi się tutaj wejść, kiedy Huggy Wuggy go gonił. A dopiero się zorientował, że tam jest otwarte i kurczę, chyba muszę tam. Dobra, zobaczcie, jaki zasięg ma ta rączka. No, słaby. Jeśli to słabe, to ja nie wiem. Ej! Ej, stary! Pomóż mi! Pomóż mi! Pomóż! Oj, zjebałem. No halo, no, kupię barierka.
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co.
Wiecie, że kiedyś ta kaseta VHS była
Factory?
Playing with toys when I was young was so magical.
czarna i tutaj leżała i trzeba było po nią wysunąć ręką?
I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world.
Patrzcie, kiedy macie taką, to sobie przyciągnąć, nie okrąża się tego.
It was such a great feeling. And being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience, It's a pretty great feeling too.
Popatrzcie, idzie się tutaj, robi się tak, I się teraz wracacie i robicie tak.
Sometimes though, I really, really wish I could go back.
I zobaczcie. Po prostu to robicie, nie?
To being a kid, I mean.
Nie!
And it's weird, because adults are just kids, but older.
Nie!
I don't think anyone ever really feels like an adult. Your body just gets older and older, and then you die.
No włączaj to, kuź.
Whew.
Bo
Human bodies can stay young forever. There's things, though, like some trees that can stay alive even while being way older than the person. I mean, the oldest people to ever live are still younger than those.
jeszcze coś podejście.
So I guess everyone is always young relative to something, right?
O ja. Muszę to podejrzewać. Ja zapomniałem, że to muszę otworzyć.
All right, I think we're getting close to
Ja nie ogarniam tej gry. To jest taka stara ta gra. Kiedyś jeszcze jej grałem. Chyba została. A potem w ogóle nie czego to jest w ogóle? Takiego łagiego, który kiedyś się zatrzymywał tutaj i tak na was stał. Zobaczcie, bo kiedyś Huggy Wuggy, kiedy wychodził, to może razu za wami tutaj, ale dawno temu potem aktualizację, że on za wami dosłownie wszedł. To tak nie zapomnę. Laser, laser. Ustami to tego krzyżokotka. Admirus uwielbiam krzyżokotka. Admirus, pozdrawiam ciebie. Szybciej, no to są lata 70. czy 20. Tutaj wszystko tak. Nie gadaj, żeby się znowu zepsuło. Już mam ten item. Dlaczego go tu nie mogę włożyć? Dobra. Pa.